Cześć, nazywam się Bartek Grzenkowicz i zapraszam Was na piąty odcinek serii Czas na Musical, gdzie opowiem o jednym z moich ulubionych musicali, czyli AVENUE Q.
Czas na musical!
Musical AVENUE Q swoją premierę miał na Broadwayu w roku 2003, natomiast na West Endzie w roku 2006. Twórcami tego musicalu jest Jeff Marx, Robert Lopez i Jeff Whitty. Musical zdobył 3 nagrody Tony. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę, skupia się ona na tytułowym AVENUE Q, która jest ulicą na przedmieściach Nowego Jorku, fikcyjną oczywiście. Jest to nawiązanie do ulicy Sezamkowej, ponieważ zgodnie z tym, co mówią autorzy musicalu, chcieli oni nawiązać do pokolenia, które zostało wychowane na ulicy Sezamkowej, czyli programie telewizyjnym dla dzieci, i chcieli ukazać, w jaki sposób dorosłe już pokolenie widzów ulicy Sezamkowej wkracza w tak zwane dorosłe życie, w jaki sposób ich dziecięce marzenia zderzają się z rzeczywistością. Musical jest specyficzny, ponieważ na scenie widzimy lalki oraz aktorów, którzy nimi operują, oraz trzy żywe postacie. To chyba tyle. Powiem Wam, że ta minuta to jest naprawdę bardzo mało czasu, ale mam nadzieję, że chociaż trochę udało mi się przybliżyć Wam ten musical. Ze swojej strony chciałbym jeszcze dodać, że nie jest on przeznaczony dla dzieci, ponieważ obfituje w bardzo dużą ilość wulgaryzmów, odważnych scen i czarnego humoru. Ale jeżeli macie ukończone 18 lat i macie ochotę go zobaczyć, można to zrobić, ponieważ jest grany w Teatrze Muzycznym w Gdyni. W reżyserii Magdaleny Miklasz. Jest świetnie zagrany, świetnie zaśpiewany i w bardzo sprytny sposób wtłoczony w naszą trójmiejską, polską rzeczywistość.